Śpiewaj, śpiewaj, babciu ma, to co właśnie śpiewam ja. Śpiewaj, śpiewaj, dziadku ty, zaśpiewajmy razem my. Zaklaszcz, zaklaszcz ze mną też, do zabawy proszę cię. Zatańcz, zatańcz, babciu ma, kręć się, kręć się tak jak ja. I ty, dziadku, zrób to też, zatańcz ze mną, jeśli chcesz. Zaklaszcz, zaklaszcz ze mną też, do zabawy proszę cię.